Standardowo zacznijmy sobie od największego timeframe'u. W tym przypadku jest to oczywiście mm, nie tygodniówka, tylko będzie to dniówka, bo tygodniówka zamyka się za dzień i osiemnaście godzin, ale możecie zobaczyć mniej więcej, jak będzie wyglądać, no chyba że zamkniemy się teraz e, wzrostowo. Przejdźmy sobie na dniówkę. Ja od razu wam powiem, że jestem w zupełnie innym kraju, więc moje Wi-Fi jest bardzo e, ograniczone, znaczy działa, ale wiadomo, jak to, jak to w innym kraju. E, no i postaram się po prostu mm, wam to przeanalizować tak, jak to powinno wyglądać. Więc co tutaj się dzieje na Bitcoinie? No dwa poprzednie dni nie, nie dałem rady zanalizować, no byłem w podróży i jak widzicie teraz dobi, dobiliśmy do tego mm, tygodniowego, miesięcznego gapa, zgarnęliśmy ten, tą płynność właśnie z tego dołka, o którym wam mówiłem już od naprawdę, naprawdę długiego, długiego czasu. Nie wiem, czy wykorzystaliście tą okazję, czyli shortowaliście ten cały ruch, na tym właśnie ten ruch spadkowy. Ja osobiście shortowałem i to dosłownie gdzieś stąd i stop lossa miałem tuż nad tym szczytem i w final T P był właśnie na tym equal lows. Chciałem to przyciągnąć troszeczkę niżej, ale no Bitcoin lubi tutaj robić jakieś tam mm, manipulacje i bardzo możliwe, żeby zgarnął tą płynność i zaczął iść do góry, więc można nawet było celować w tą tutaj płynność dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów. No i co aktualnie się dzieje na Bitcoinie? No jak widzicie, Bitcoin bardzo mocno zamyka się poniżej tych dołków i to jest kolejny raz, kiedy e, mówię wam, że zamykamy się poniżej dołków, to nie jest zgarnięcie płynności, tylko przebicie, tak? Więc e, troszeczkę tutaj chyba e, Bitcoin będzie mm, potrzebował więcej czasu na mm, odbicie się od tego poziomu. Może zgenerowanie jakiejś płynności tutaj do góry, dobicie do tego poziomu, bo ja dopiero będę otwierał, otwierał longi z dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów z tego tygodniowego wzrostowego gapa, który leży w tym miejscu. No nie pokażę wam, ale po prostu jest to tygodniowy wzrostowy gap. On leży od dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy siedemset do nawet osiemdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, więc no i tak ja będę się skupiał bardziej na tym dotknięciu tego poziomu, czyli gdzieś tutaj w okolicach dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy, dziewięćdziesięciu trzech, dziewięćdziesięciu dwóch, dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Tutaj będę się skupiał. No i tutaj jedynie do dziewięćdziesięciu możemy zejść i stąd zacząć się odbić. Raczej końcówka tego gapa mnie nie interesuje, tylko raczej gdzieś tutaj ta do sześćdziesięciu procent z tego gapa załóżmy, co nie? Tak samo jak było tutaj, widzicie, dobiliśmy do tego gapa, ledwo co się od niego go dotknęliśmy i mieliśmy reakcję, tak? Jeżeli to był koniec tych spadków, to powinniśmy stąd, jak byliśmy w tym miejscu, e, powinniśmy kontynuować do góry. No, oczywiście próbowaliśmy odpalać stąd longa, wchodziliśmy tutaj razem e, z prywatną grupą tego longa, stop loss gdzieś był w tym miejscu, ale jak cena była w tym miejscu i zaczęła zawracać i zauważyłem po prostu, że no tutaj chyba nic nie zdziałamy i zaczniemy się zaraz zawracać, pewnie pójdziemy po naszego stop lossa, bo jesteśmy w bardzo mocnym trendzie wzrostowym. Nie udało się złapać tego reversala, no to powiedziałem tutaj, że dajemy stop lossa do entry, tak? Akurat się tak zdarzyło, że wtedy nie spałem, bo miałem ciężką, ciężką noc. E, więc, mm, więc tak, tutaj zarobiliśmy na tym shorcie, tutaj otwieraliśmy szo-, e, longa, mm, zamknął nam w entry. E, i tutaj chyba łapaliśmy też longa, ale go nam tutaj wybiło, więc, e, więc jedna strata tutaj fajna, R R jeden cztery, e, zamknięta pozycja break-even. Mm, mm, mm. I w sumie chyba tyle, co chciałem przekazać. No jedynie, a, y, pamiętajcie, że jest weekend, otworzył się C M E Gap, który leży na, już wam mówię, ile, dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów, więc jeżeli przez weekend od niego odejdziemy, tak, czyli jeżeli na przykład odejdziemy w tym kierunku, to w poniedziałek, wtorek zazwyczaj do niego wracamy. Tak samo w drugą stronę, jeżeli odejdziemy, e, od niego z dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy dolarów, to będzie dla mnie kolejny powód, e, żeby longować po prostu z tego miejsca, tak? Więc zobaczymy, co nam tutaj weekend przyniesie. Też może się wydarzyć taka sytuacja, że po takim mocnym spadku zaczniemy tutaj sobie po prostu konsolidować wokół tego C M E Gapa, żeby cena po prostu wygenerowała płynność, tak, żeby w poniedziałek ją, czy tam wtorek zebrać, wypełnić C M E Gapa i zacząć kontynuować e, w danym kierunku. E, Co ciekawe, przy tym spadku mm, nie zostawiliśmy wielu gapu, bo tu jest jeden, jedna czwórka, tu jest kolejna czwórka i tu jest y, kolejna czwórka, więc to nie był jakiś tam mm, bardzo mocny spadek, tak jak miało to miejsce tutaj, że po prostu w trzech świeczkach spadliśmy o kilkadziesiąt tysięcy dolarów, tylko taki to był bardzo powolny spadek, jedna świeczka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, no tak siedem, osiem świeczek engulfujących, spadkowych, e, wielkich po prostu, e, a nie jedna duża. No to świadczy o tym, że po prostu, e, tych sprzedających, e, jest dużo, ale nie, e, nie jakoś, nie jakieś to wieloryby sprzedają, tylko raczej jakieś małe, małe tutaj gracze. Więc mm, ja sobie zaznaczam tego gapa i to jest dla mnie warunek. Jeżeli mamy być spadkowi, to powinniśmy go respektować, e, a jeżeli po-, będziemy wzrostowi, no to go flipujemy i wtedy idziemy po te tutaj gapy T dwa, które są w tym miejscu. Tak więc taka krótka analiza, ale mam nadzieję, że konkretna. Więc dzięki za oglądanie i widzimy się w poniedziałek. Cześć.